Hejo, hejo, witam Was kochani w kolejnym odcinku serii The Sims cztery, miniseria Wilkołaczki. O, to nasza Gizelda. I właśnie chciałam Wam pokazać pełnię, bo dzisiaj wybiła pełnię. Jak widzicie. Więc chciałam Wam pokazać, jak będzie się zachowywał wilkołak w czasie pełni. Miałam Wam pokazać trzeci trymestr, no trzeci trymestr poród już, ale, ale stwierdziłam, że jest okazja, to trzeba wykorzystać. Jak widzicie, mam... Ale jest pięknie. Zobaczcie, jaka pora deszczowa, piękna. I ta góra, która tak błyszczała, nie? Teraz jest w szale. No i ma odczucia, że jest w księżyca, odczuwa chęć do flirtów. No i ciąża drugi trymestr za dwadzieścia cztery godziny, a także ktoś tu mieszka. No i się trochę boi. Jezus, jak ona to pierze w ogóle. Co ona to robi? No ale przynajmniej wie, gdzie jest jedzenie. Miała w wyposażeniu. Zauważyłam właśnie, że jak y, wilkołaki polują, to zawsze przynoszą poparę. A tutaj są te wydruki mikroskopijne. Jest to księżyc w ujęciu poklatkowym, księżyc i satelita. Czy przeklatkowym tam było? No i jak widzicie, mamy jeden punkcik. Ale nie wiem, czemu nie możemy sobie nic tutaj kupić. Znaczy możemy, ale... Aha, bo nie wbiliśmy jeszcze do trzeciego poziomu. Dobra, bierzemy wilczy głód. No i teraz musimy sobie coś pożreć. Niech to krzesło zje. Jestem ciekawa, czy zje, czy... No i sika. Ona tylko sika pod siebie, jak ona jest w tej formie. Brzuszek jest. No i patrzcie, wylatuje. Wygląda, jakby rozbiła, ale zjadła całe. Matko, i ona się najadła, wyobraźcie sobie. I jak ona w ogóle emanuje tym takim czerwonym. To jest takie straszne, takie creepy.
Oh, you.
Wypiliśmy dojrzały wilkołak. Wow. Yy, Gizelda jest teraz dojrzałym wilkołakiem. Wilkołaki życie staje się coraz bardziej łatwiejsze. I mamy punkty nowe. Mamy jeden punkt i błogosławieństwo księżyca. Księżyc ma ogromny wpływ na życie wilkołaków. Widzenie w ciemnościach. O kurczę, fajne.
Um, wrodzona regeneracja. Skowyt stada i jeszcze dotknięcie klątwą. A, no to już wiem, które sobie weźmiemy. Dotknięcie klątwą na pewno. Zobaczymy, co to, co to w ogóle znaczy. <gasps> A czy tam nie było tego kwiatu paproci przypadkiem? Moi drodzy. Tak, to jest kwiat paproci. Patrzcie. Ej, piękny jest, taki emanuje w ogóle. O, i tak minęła noc i poszliśmy do tego drzewa. No i jak widzicie, mogliśmy sobie powiększyć zasoby. Nie widziałam czegoś takiego, czyli tam są jakieś zasoby, ale jak możemy je wyciągnąć? Korzystanie z obiektów. Odpoczywaj, umyj się, skorzystaj z toalety.
Iftamay.
Może odpocznij sobie, zobaczymy. O, czyli zniknęła w drzewie. Relaksuj się z kobietą kamery. Kurczę. Fajne, tylko że co z tymi zasobami się w ogóle dzieje? Wolfgang. No dobra, chodź, pójdziemy sobie łowić. Właśnie tego szukałam. Jest, mamy drugi poziom wędkarstwa. Super, ciekawe, czy będziemy mogli coś z ryb potem gotować, takiego wilkołaczego, czy nie. Idziemy sobie teraz na łowy. Pokażę Wam właśnie, ile tego mięsa przy, przynosi ze sobą.
Queba.
No, właśnie wróciliśmy z polowania i mamy, widzicie, pięć sztuk mięsa, pięć, pięć talerzy, czyli no to jest takie spoko, takie spoko, bo faktycznie nie musimy gotować. Tylko ciekawe, z czego to mięso jest. <laughs> Takiego dzika. Dobra, umyj się. No i moi drodzy, a właśnie adoptujemy sobie kota. Jakiegoś takiego dorosłego. Sprawdzimy sobie, czy coś, nie wiem, czy koty się będą nas bać, czy, czy jak to będzie wyglądać. O, może tego Piccolo. Taki fajny jest. O, idzie pan. Dzień dobry, chcemy adoptować kotka.
Oi.
Gdzie jest nasz kotuś? Panie.
Rashu. Oh, Narva.
Shia.
Panie, dawaj kota. Idzie, idź, Piccolo.
Huh.
Bashni.
Adoptuj. Tak. No ale już widzę, że żadnej interakcji tutaj nie mamy. Więc jedynie możemy sprawdzić ich emocje na to, jak będzie jakaś przemiana, albo, albo jak wpadniemy w furię.
Ooh. Rendu. Aw.
Czy będą uciekać, czy co? Nie, słodki idzie. I, i adoptujemy jeszcze pieska. Mm, pokażcie, jakie są pieski. O, też jakiegoś dorosłego. Ojeju, ale fajne. Dragon też jest fajny. Tajfun. Ojej, jaka Lizzie. A my sobie weźmiemy Nukiego. Chodź, panie. Witamy ponownie w naszych brudnych progach i mamy czasu na sprzątanie. No, włącz to czyszczenie. Zobaczymy. Jest! Jest nasz kochany psiak. Tak. Zostawiamy.
Nibahana. <laughs> Oh, Kizanoi.
Jeju, ale słodziak. Dobra, sprawdźmy sobie, czy są jakieś interakcje z, związane z tutaj właśnie z nim. Ono jest to samo, więc pogłaszczymy go. Pochwalimy. Czyli w sumie ze zwierzakami nic, żadnych interakcji nie możemy robić. Szkoda. Bursatka? Ej, od kiedy to weszło bursatka? Ja tego w życiu nie widziałam wcześniej chyba. Tak mi się nie, nie przypomniałam sobie o tym. Dobra, nasza Giza się przemieniła. Teraz, no i sprawdźmy reakcję zwierzaczków. Przyszedł Nuki. Popatrzył się, ale chyba on chce iść na spacer, albo kubka chce. Piccolo w ogóle sobie poszedł. Nie wiem, czy się przestraszył, czy, czy jak. No ale innej reakcji nie, poszedł do kuwety. Ale innej reakcji stosunkowo nie ma. Także w sumie zwierzaki mają na to... Mają to gdzieś po prostu. Hehe. Wilkołak idzie na spacer z psem. Wygląda to dość specyficznie, moi drodzy. Specyficznie. Ale jest zarazem śmiesznie i słodko. <laughs> Jeszcze z tym brzuszkiem. <laughs> Ej, padnę zaraz. Fajnie, fajnie. Ej, psa zgubiłaś.
Dobra, właśnie zaczął się porodzik. Ciąża, poród, już pora dwadzieścia osiem minut. Także, także tego, także tego. Będziemy rodzić naszego, naszego wamp-, nie wampira, yy, wilkołaka. Normalna kołyska? Ja myślałam, że dostaniemy tą kołyskę taką, wiecie, wampirzą. Czemu normalna? O, słonik tu wisi.
Córeczkę. Córeczka będzie miała na imię Penelopa. Penelopa. Penelopa Van. Jeszcze jedno? O nie! Może Victoria. Victoria Van. Dwa, trzy, cztery, pięć. No i co? I skąd ja mam wiedzieć, że to, że to są wilkołaki? Nakarm. Przytul, przewiń. Czy mam jakąś interakcję wilkołaczą z nim? Nie, tu nie mamy. <gasps> Jest! Jest, piękna kołysko. Jest. Fajna ta kołyska, ładna. Moi drodzy, tak jak obiecałam, zrobimy sobie teraz dziecko z kosmitą. Tylko musimy go znaleźć, bo to jest, to jest przystojny mężczyzna. Will Fernstein. Dorosły. Ale to nie jest kosmita. <laughs> Jest zwykły człowiek. A ja bym chciała znaleźć mojego kosmitę. Moi drodzy, przedstawiam wam Klausa Fergusona. Klaus Ferguson właśnie wygląda w ten sposób. Sama go stworzyłam. Chodź, chodź, Gertruda. Giza, nie Gertruda. <laughs> Chodź, Giza. Matko, idziesz z tymi czerwonymi oczami. Na razie nie spróbuję nawiązać kontakt. A to co? To w sensie yy, nie możemy się normalnie przedstawiać, jeżeli on jest jakby innej rasy? Ahaha. Minusy. Żeby coś zepsuli, że ja nie mogę w ogóle grać? Nie lubi jej. O. Płacą kosmity. Dlaczego nic mi nie powiedzieli? Bestia wzywa i zatraci kontakt ze sobą. Znowu to jest to samo. I co się ze mną stało? Moi drodzy, z tym kosmitą to jest bardzo wielka tragedia. Widać, że kosmici nas po prostu nie lubią, nie lubią wilkołaków i no ciężko było. Co zaplusowałam, to zaminusowałam i romantycznych re- relacji, relacji w ogóle nie chciał ciągnąć ze mną. Widzicie, że tutaj mam czerwona. Nie wiem, nie wiem.
Ale jakoś to ogarniemy. Teraz stwierdziłam, że ona się musi wyspać, musi coś pojeść, musi zabawę, higiena. No i stwierdziłam, że postarzymy sobie dzisiaj dzieci. Mamy tylko trzysta simoleonów, no ale to nic. Takie życie. Takie życie na krawędzi. Dawaj, dawaj. Jest, raz. Kim jesteś? Żywe srebro. Spoko. Ojeju. Ale masz fajne rude włoski. O, czyli możemy coś zrobić. Chodźmy teraz sobie do tej i postarzmy naszą Wikę. Wika. Wika dzika.
Cora Nurks.
Rozrabiaka, super. Blondynka! Ale po kim ty jesteś blondynką? Jak twój tata był... Hmm. W sumie to nie wiem, kim był. Dobra, puśćcie, puśćcie. I chodź, zobaczymy sobie teraz wilkołak. Ćwicz wycie. No. Czy będzie jakaś umiejętność?
Buddha, Nibnub. Luna Zegisharao.
Ej, Nuki. Ojej, jakie słodkie. Ej, ja sobie sprzedam te kołyski, bo mi tu przeszkadzają. Sprzedaj za sto pięćdziesiąt, to jest piękna. Naprawdę, to jest piękna po prostu. I w sumie to nie będę dzieciakom kupować yy, jakiegoś takiego łóżka, bo za chwilę i tak znowu je postarzymy, więc bez sens. Wszyscy wyją. Jezus, czemu nie mogę tylko zdmuchnąć, wiecie?
Dobra, robimy sobie urodzinki. Proszę bardzo, dmuchamy świeczki. Mm. To już masz teraz normalne. Uświetniona wilcza krew, posiadanie rodziców wilkołaków oraz odrobina farta. Dzięki księżycowej Penelopa, księżycowi Penelopa doznała błogosławieństwa w postaci uświetnionej wilczej krwi, dzięki której szybciej rozwinie się jako wilkołak. To ci dopiero cecha nagroda. O matko, weź sobie tutaj coś. Ty masz to samo? Masz to samo. Ty dodaj świeczki urodzinowe. Ona też idzie jak wilkołak, patrzcie się. A, też idzie. A ta? Jezus, jakie złości wydają. Nie, to mama. Nie, ta idzie normalnie. Ona miała takie jakieś chody. Też jest na pewno, bo ma takie, widzicie, to krzyż. To świnia jedna, nie chcesz mieć ze mną dzieci.
Daj świeczki. Um.
Oh.
Czemu nie możesz dać tych świeczek? Okej. I teraz jest tak, wilkołak. Wiktoria ma przejść przemianę? To nie rozumiem, ona nie jest...
Kiara Balansip.
To ja nie rozumiem.
Bame. Sambisi.
Wilkołak i ona nie może nic, bo nie jest jakby... Czy ona musi być młodą dorosłą?
Pifatau Felinus. Yamulo. Nalve. Baby Datsu. Whip.
Co tutaj ma? Niespokojny zwierz oraz burowaty wilk.
Shima Ripple. Yoon.
Niespokojny zwierz i terytorializm.
Handle Rezo Tharbo.
Mhm.
Dabi.
I co tu możesz zrobić? Nic nie możesz zrobić. W następnym odcinku na pewno już zajdziemy w ciążę z tym, z tym, z tym. Z Klosem. Damy radę. No. Także trzymajcie się. No i pa.